Ta toaletka będzie w zieleni. Toaletka już jest wypiaskowana, czas położyć pierwszą warstwę koloru, czyli butelkowa zieleń New Colors. Czas popracować trochę nad blatem od toaletki. Wcześniej został poszpachlowany i teraz szlifierką wyrównujemy powierzchnię i przygotowujemy pod nałożenie bejcy. I spójrz, nakładamy teraz bejcę. Jest to kolor dąb skalisty. I tak wygląda blat pokryty jedną warstwą bejcy dąb skalisty. No i teraz trzeba porządnie wytrzeć szmatką nadmiar. I czas nałożyć lakier. Jest to lakier New Colors, lakier aksamitny, matowy. Czas na dołożenie odrobiny głębi, czyli czarnego koloru. Najpierw nakładam sobie kolor bazowy, czyli moją butelkową zieleń. Gdzieniegdzie na rantach rzucam czarnym kolorem i łączę ze sobą te kolory, dopóki nie uzyskam jednolitego, gładkiego przejścia. Zabieram się za wykończenia. Nakładam krem pozłacający w kolorze stare złoto i uważam, że obłędnie pasuje do tego koloru. I mamy zjawiskową toaletkę. Ale też mam dla Ciebie zjawiskowy kurs podstaw odnawiania mebli. Jest on w formie e-booka i jest stworzony dla osób, które wcześniej w ogóle nie miały o tym pojęcia. Możesz go zdobyć, klikając w link, który zostawiam w komentarzu.